Cześć dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku sprawdzimy kto z nas jest najmniej wychowany. Znaczy no, ja wiem kto jest najmniej wychowany e, tutaj pokazuje. W sumie parka zakochańców jest chyba najmniej wychowana. Dziękuję, dziękuję. Taki taki Wychowany jestem dobrze, ale nerwowy jestem bardzo. Wiesz? W każdym razie w dzisiejszym odcinku podzielimy się na pary, tak? Dokładnie. Podzielimy się na pary i będziemy musieli sprowokować drugą osobę do tego, żeby przeklnęła. Jeżeli druga osoba przeknie, wygrywa 500 zł, ta osoba, która zmusiła drugą osobę do przeknięcia. Jeżeli ktoś pierwszy przeknie i nagracie to, musi być to nagrane. Musi być to nagrane. Musi tak, tak, być osoba... Telefon, kamery, podsłuch. Tak. Dokładnie. Jeżeli zmusicie drugą osobę, żeby przeklała wygrywacie 500 zł. W każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku zostaw tam na dole i do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, czyli naszego kanału, a mi nie pozostaje nic innego jak zaprosić państwa do oglądania, bo zaraz zaczynamy losowanie, grę w butelkę, kto będzie z tym w parze. Wy pewnie byście Ej, byli... Nie, no, my jak, wybraliśmy. Jak, jak wy byście byli to... razem w parze, to druga osoba by przegrała w przeciągu minuty <laughs> chyba, nie? Może ty, Jaśka. Nie ja no, ja chcę być. Razem, fajnie będzie. Ty, ty, ty wiela się ścizysz, bo już wiesz, że przegrasz, nie? No to, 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 to nie! Zapraszam Państwa! Do oglądania! Aha, no ja no, Jashur, a, no los, losujesz. Parę. Pary, tak, nie, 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 nie. nie Losuj. Po Losu. I potem i i i druga osoba. Jak wow, ale się kręci, ale się kręci. Ojoj. Dobra, le to, ja, to ja, Nie, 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 nie. To jest nick. Dobra, dawaj, więc. Ja wiem o tym, że tak zaraz. Nie, ma, nie, ma, nie ma. O! To będzie nie, para śmierci, dostakce, no! dostakce. to będzie para śmierci Sprawdzamy kto nas tym wpadle Czemu ty to tak kręcisz tak w ten sposób Ja? Ty, z kim no? Ojej, o ja wiem Ooo, trem! To jest połowa, to jest połowa, to jest Połowa, to też była połowa, to też była połowa, to jeszcze, jeszcze to raz. Dobra, losy. stańcie bliżej siebie. Możecie, możesz umieć kręcić. 4. Dobra, Jaszczur. Jaszczur, jesteś ze mną. Doprowadzę cię do przeklęcia. Po to mam długie nagawki. Dobra, Nelskim, wyłaszczę z Ja się to Adam, bo Adam tak ma Dobra, trener. Także mamy już parę ustalone. Zapraszam Państwa do oglądania. Jaszczurka, kochanie, nie przeszkadza ci to? No to obejdź. Tobie? Nie, mi, mi to przeszkadza. Akurat. No, tak? Dobra, dobra. dobra. Jastur, Jastur. Ja nie przeklę tak szybko, nie martw się. Dlaczego? Nie przeklę? Nie, <noise> ja nie przeklę? Odejdź, dziadu. Sam zacząłeś, coś spróbujesz. Sam zacząłem, bo myślałem, że ta broń będzie dobra, ale ta broń nie jest raczej dobra w stosunku do ciebie, no. odwróciłem to. Odwróciłeś to, tak? Mogę twoje stópki pomacać? Nie, nie możesz moich stópek pomacać. stary, stary, lepiej daj im kamerę, bo oni nie mają czym nagrywać. Idź, daj dredziarzowi kamerę, niech nagra violę, a nie próbujesz mnie. To ma być też naturalnie, nie możesz przeginać. Będziesz ciężki chyba, co? Ja będę ciężki. Ja tak łatwo nie przeklę. Dobra, dawaj, to damy to, tak? Dawaj. Nie, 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 musisz dać swoją kamerę A swoją mam Tak, spokojnie, jaszczurka Troszeczkę się pomęczymy Powiem wam szczerze, że z jaszczurem będzie ciężko, bo jaszczur nie przeklina jakoś mega, mega dużo ehm, Wiolka, Nel, e, trener, oni potrafią przeklnąć, także ich, mi się wydaje, że łatwo będzie wyeliminować z gry Najciężej wydaje mi się, że będzie wyeliminować z gry Adama, bo Adam praktycznie w ogóle nie przeklina Ale wydaje mi się, że też będą e, posuwać się do takich kroków, których po prostu, no, będą przeginać, także Ktoś w końcu nie wytrzyma. Jestem ciekawy, kto w dzisiejszym odcinku wyjdzie z pięcioma pakami, czy ja będę musiał oddawać 500 złotych Jaszerowi, czy on odda mi. Nel, słońce, powiedz mi jedno, czemu ty się puszczasz z... i Hubert się puszcza? Ty się puszczasz z Adamem, a, ty się... Ja a z Adamem. Hubert się puszcza z fagatą. Z fagatą! Tak! Znaczy, jak ja możecie? Być... Daleko, jak możecie was? być w takim związku? No, bo ja wiem, że ty mnie próbujesz zdenerwować, ale nie, nie, nie wyprowadziliśmy z równowagi przez takie akcje. On, on pokazywał mi fotki z nią w łóżku, sam na sam. Wow. No, chciałabyś to zobaczyć? No, bardzo bym chciała zaraz się go spytam. No, ale ty, nie, ty nie jesteś lepsza. Ja, nie, nie mam, lepsza. ja zadałem, mam lepszy kontakt od ciebie i pokazywał mi. On nie, a pokazywał ci Adam nasze zdjęcia, tak? Pokazywał. To może ty jesteś zazdrosny. Powiem ci, że masz słabą figurkę, nie, na tych zdjęciach. Jak nie? No! Naprawdę, jesteś płaska! Ty ty jesteś musisz, płaska ty jak deska. musisz prosić innych ludzi, żeby robili ci zdjęcia, jak mają stosunki, bo ty nigdy nie możesz mieć um, laski. Że co? To dlatego ty się tutaj na mnie o takie rzeczy, po prostu ty, y you're not getting it. Mów po polsku. Nie. Yeah. Puszczacie się nawzajem. Oh, to nie jest gonna, związek. That's make you annoyed. If I just speak English now, that's gonna, that's gonna piss you off, that's Nie, nie really mnie z, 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 z równowagi, że mówisz po angielsku. To jest bardzo zaskoczające To jest bardzo, bardzo, bardzo Nie, to teatralna sprawa nie ma sensu z tobą Wiesz to też nie ma sensu? To, że Hubert się puszcza Puszcza nie, się nie, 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 Tak Nie Są na to do wody Co? Przyszedłeś mnie denerwować? Chciałem wi widzą e, grubego, tłustego, obleśnego wieloryba e, pokazać Dziękuję Dzisiaj robisz kotlety Tak Swojego nazwiska Nie dobre będą ja w ogóle Jesteś obrzydliwa Czemu to robię? Nel, jak jest goła, wiesz? Tak? Sam nagrałem. Telefonem Właśnie, nie, tam właśnie był inny chłopak całkowicie No twoja Nel to była taka... Tak? No przed tobą A czemu taka tłusta jesteś? Strasznie łatwa to nie była bardzo, łatwa. bardzo, bardzo łatwa. Dużo takich filmików, jak się gdzieś dotyka i w ogóle krąży, nie. No, bo ciebie nie chcę dotykać. No. No ja bym ci nie dotknął kijem. Nie, dzień nie. Tak, Codziennie mnie próbujesz dotykać. Niechcéty. Tak? Czemu kłamiesz? Bo że jesteś tutaj taki bezużyteczny. Ja strasznie. Tak, jesteś bezużyteczny w ogóle. że w ogóle wziąłam ci tylko do tego, że po prostu zrobić wszystko. Byłeś takim tak? debilem, nieudacznikiem. No i co dalej? No, no co? No to już na razie się? Tyle. No jeszcze na razie tyle. A na razie A co chcesz mi jeszcze znaczy powiedzieć? Ja zostawię to na szlugi. No tak. o, ale ty strymi. też, ale ty też ciągle palisz codziennie, ale przed widzami kłamiesz, że nie palisz. Ja nie palę? Ale ty palisz. To palę czy nie palę? To palisz, ale przed widzami kłamiesz, że nie palisz. A palisz non stop Cały czas szlugi palę. Tak. Ale to ty raz cały czas. No ja też jaram cały czas. Ta, ale teraz a ja ty nie kiedyś. Ja nie palę w ogóle. Nie, ale nie, palisz, no stop. Czemu? No nie wiem, ciebie się zapytaj, czemu palisz No ale czemu mówisz, że palę jak no, nie palę? No bo tylko kłamiesz I czemu widzów kłamujesz cały czas? Nie, to ty ciągle kłamujesz widzów Czemu widzów kłamiesz tak cały ale czas? Ale ja nie kłamię Po co to robisz? Ale chcę, tak samo myślę Przecież to ja muszę cię nagrać, widzów pokazać Co ty gadasz, za głupoty w ogóle N Nagrać grubą krowę, a nie okay. to co gadasz Okej, no przytypło mi się troszkę, wiem Strasznie wie. Mogę jeszcze ponagrywać? Tak, Patrz, Patrz. A! Yes a! Obrzydliwa. Czemu taka obrzydliwa jesteś? A nie wiem, no właśnie tak się urodziłam. Taka? Tak. Taka? Ale wiesz, że jesteś ogólnie taki szałosny, bo tak naprawdę twoją taktyką jest to, co innych ludzi, czyli obrażanie innych, nie? Ale ja cię nie obrażam, ty, ty mnie obrażasz cały czas, nie ja ciebie. Aha, ty mnie nie obrażasz. Nie, no, tylko dobra. powiedziałem, że jesteś wielorybem. No. A ty tak nie w No. No dla ciebie to jest jeszcze takie zdrobnienie, nie? Mogę polecieć grubie, ale wtedy bym przeklął. No to może czeknij, chcesz... nie chcesz czeknąć? Nie. No weź, dlaczego? Ała, oh, oh, wow, nie ciągnie mnie za włosy Ojej, ale masz fajne te dredy Ojeju A może coś byśmy podpalili? Ej, czemu chcesz podpalić Zaj, moje włosy? No bo w ogóle ci nie, nie dotarze ci tej dredy Ej, ale nie pal mi włosów no. Generalnie nie możesz mi palić koszulki A dlaczego? No bo ty nie możesz mnie dotykać Ja cię nie ja cię dotykam. mogę dotykać A znaczy? może ja cię lubię dotykać? Znaczy, ty mnie no, nie No ty mnie możesz... nie chcesz, więc ja cię będę dotykać Jak to wiesz, to jest tak odwiedziny, nie? Ale ty mnie już wcześniej czy No Ale. na rapuła! Aha! Co się dzieje? Matysiu! Ojej, co się dzieje? co się dzieje? Maciusz? Co się dzieje? Co no, co? Czemu tak się denerwujesz? Ale, Maluszku, nie, nie, nie denerwuj się, Maluszku! Maluszku, gdzie się denerwujesz? Co się dzieje? Co? Nie ma! Zemą? Tak, ale czemu uzależniony jesteś od telefonu Mati? Maciuszu! To Adam! No No co? Po co tak robisz? No jedno słówko i dostaniesz telefon. Jakie słówko? Daj telefon, moja własna! Nie ma, no musisz sięgnąć, to ty nie dajesz rady? Daj telefon. nie, nie nie dobra, ja idę... dobra, dobra, okej, okay, nie ma problemu. A, a co się dzieje, Maciuś, moluszku? No dasz radę! No dasz radę! Dawaj. Coraz bliżej ja Dawaj. Ja dawaj. Się sam wyjmę ten telefon Ale ja ci... Ja, ci, ja ci pomagam, tak? No to pomóż mi go zdjąć! Ale, ale to nie jest moja wina, nie, że, To nie moja wina, Maciuś, że jesteś taki mały, no, co ty? no. Ej, Maciuś! I no. stąd! No dawaj, dawaj, dasz radę Co, tu? Dawaj, dasz radę, dasz radę, nie podawaj się! Podaj się, ale słaby jesteś. Jaki słaby Maciuś, ojej, ojeju, jaki słaby jesteś! Dawaj, co się Ale Nie denerwujesz no. się? Nie denerwuj się, Maciuś. Ojej, ale waleczny jesteś. Ale waleczny, dawaj, dawaj, tylko że nie z tej strony, nie? Ojej, ojej. Nerwy puszczają. Puszczają nerwy. Czy spokojny jest, Maciuś? Może jakieś coś na uspokojenie, co? Jakąś meliskę zaparzyć? Goń się! Co, nie chcesz telefonu? Co? Nie chcesz telefonu? I tam, tam A -a. No, co? co Sam No dobra, okej, okay, idę. Nie, nie wdaję, się idę. Zespoń. Uda mi się, uda się, nie martw się. Smaczny obiadek, Jaszczur? Tak. Smakuje ci, tak? Uh -huh. Nawet pomimo, że Wiola ci... Słuchaj, jak ja bym tam się wydaliła nawet, on by to zjadł. Więc do kogo, ja nie wiem, do kogo ty mówisz. Słabo ci idzie. On i tak to zje, ale jest mój obiad! On o, już tego nie zjem. Ja już tego nie zjem. Ja. Super, dziękuję, Gaszacz.

Ale jesteś obrzydliwcem, nie? Ja nie przeknę tak szybko. No co tam szureczka? Chyba nie jesteś zły. Słuchaj, ogólnie to na śniadanko też ci coś doleję do jedzonka. Wiesz? Nie denerwuj się tak, jaszczurka. Obiecuję ci, że będziesz mieć najgorsze posiłki, jakie kiedykolwiek jadłeś. Będziesz mieć dolewane, psute każde żarcie. Każde żarcie, które będziesz jeść. Każde, rozumiesz? Wszystkie ci zepsuję. Zniszczę ci po prostu te żarcie. Będziesz żreć tutaj, jak będziesz przez ten cały czas, byś jeść najgorsze gówno, jakie jest możliwe. Gówno to nie jest przekleństwo, Jaszczurka. Także nie martw się, pożygasz się i gwarantuję ci, że będziesz mieć najbardziej niemiły pobyt, jaki kiedykolwiek sobie mogłeś wyobrazić w życiu. Rozumiesz? Jaki kiedykolwiek mogłeś sobie wyobrazić w życiu. Co za k! Jejana. będzie mi jedzenie niszczył Wie, że to kwa kocha co za dał. ja mu dam co? Myślicie, że ja go nie wkurzę, patrzcie co ja mu zrobię. Bierzemy, cyk, co za złom, jeszcze mam jakiś gówniany komputer. Usuńmy mu film. Nie będzie miał daily. Śmieć do śmietnika to tyk. A co on myśli, że ja go nie umiem wkurzyć? Jeszcze opróżnię mu kosz, żeby ze śmietnika nie wyciągnął. Aha, I co nie będzie Daily? Powiem mu pod koniec odcinka, zobaczymy jak się wkurzy cwania, co? On kocha to, ja kocham jedzenie. Zobaczymy, kto kocha swoje bardziej. Ja wytrzymałem przy nim. On myślę, że wymika. ty śpiszły, bo Ty nie możesz... A ja... Wiesz, nie przeklę, nie uda ci się tak ja wiem, że przeklę Ja czekam wie. po prostu na ten moment Co, Jeszcze ich nie przegrał? Nie, kamil, ale pie? w sumie mogę z tobą na słowo, tak w sumie, jakby nie patrzeć, bo na to, no, jest bardzo ważny temat do przegadania, Ważny temat do przegadania? Chodź, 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 chodź. Ty nie podsłuchuj Co jest? Bo... Ja nie wiem, jak go Jak nie wiesz, jak? to bardzo proste to Znaczy ci nie mogę pomóc, no Muszę, to dla kontentu. Zrób to dla kontentu. No dobra, a ty mi potem pomożesz z jeszcze tak? Dobra, ty Mogę i No to chyba obydwoje wiemy, On ma obsesję. Dokładnie. Dokładnie. Jenner! Mam dla ciebie bardzo dobrą wiadomość, nie wiesz? Nie wiesz, że Bóg nie istnieje. Jak nie istnieje? No nie istnieje. Bóg jest wymyślony przez kapitalistów. Cała religia, religia jest konceptem. Powtórz. Bóg nie istnieje. A wiesz co? Wiesz, że ja chodzę na czarne ty sze? CO POWIEDZIAŁEŚ?! Krzysiu, Przegrałeś. Przegrałeś! Przegrał. Stary, I to tragicznie przegrał. Co ty robisz w ogóle, stary? Weź pan ten temat, jaki nie lubię grać. No bo Bóg nie istnieje. Ale stary, dobra, koniec gry wygrałaś Ja wiem, że wygrałam. Fantastycznie stary. wygrałam. Tak. co robisz? Co robisz? Bóg nie istnieje, wygrałam w tym momencie. Jesteś ze mnie dumny? Wygrałam. Jestem przerażony nim. Dobra. <noise> dobra. Dobra, się! Ty, z jaką lafiryndą ty tam piszesz, co? Co to za szmula kolejna? Z mamą piszę, nie z żadną Z mamą piszesz, a to co? Umawiasz się, spotkanie we dwójkę? Kolacja ze śniadaniem, tak? Czy jak to jest? Piszę z mamą, możesz zabić mordek. Ale o czym z nią piszesz? Na co się umawiasz? Bliskie spotkanie? No odpowiedz mi na pytanie, co? W Wku**asz mnie już, mam w dupie ten film, czujesz? O, no to As właśnie, właśnie go przegrałeś. No przegrałeś już, to już nie ma... Ej no, przez to kamera jest, uspokój się! Odpuść kamerę, na rodziców się nie najedzę. No ale to, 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 tak musiało wyjść już. Nie, tak nie musiało. odpuść tą kamerę, kamerę. Ale po co mam... Masz mi przeprosić w tym momencie, masz Ciebie za co, mam ciebie przepraszać? I moją mamę, na kamerze, za to, że obraziłeś moją mamę. No ale jak, no na kamerze mam przepraszać jak na kamerze? No. Nie obchodzi mnie to, zaraz wierz w gry. Odrusz kamerę w tym momencie. Odusz albo ją odejmasz, masz na kamerze mnie przeprosić. Ale jak no na to. Masz mnie przeprosić, nie obchodzi mnie to. No prze nie. przepraszam cię i twa. Nie, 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 nie. Nie masz na kolanach przeprosić. Jak na kolanach? Masz na kolanach przeprosić w tym momencie. W tym momencie masz na kolanach przeprosić powiedziałem. Przepraszaj! Serio? Kur. Na kolanach? K Przepraszaj! Y y Przepraszam cię i twoją mamę. No i ma to się więcej nie powtórzyć, zrozumiano? Nie, nie powtórzy się. Wygrałeś sobie te 500 zł i wsadź swoje w dupę. No chociaż tyle mam. Dali. Ja ci pomogłam z trenerem, więc ty musisz mi pomóc z dreżiarzem. Znaczy, ty bardziej mi kamuć. Nie, bardziej W ogóle jak raz zdenerwować? Bo ja już totalnie nie mam pomysłu. Jaszczura? Dorośli ja ja dobra. Żarcie, bo jedyne co on lubi kochać w życiu, to jest żarcie. I się nie zdenerwował, to jest dziwne. Dobra, ja ci teraz pokażę, jak zdenerwować Gedora, bo ja wiem. Ja go całe życie deneruję. Dobra, słuchaj. <laughs> Mam taki pomysł, mm. żeby ustawić, że niby się całujesz z Adamem Jestem tylko zdradzieżowi Że po prostu tak będzie zdjęcie wyglądało, wiesz o co chodzi o, On tak już mm. robił Po prostu tak to będzie to się wyglądało Cicho! Ty tak, ty nie ty się tak Nelly. chciał no. Ziemia do ciebie Słuchaj, to musi być tak, że to będzie wyglądało tylko jakbyś się całowała z nim Ale to tak nie będzie, po prostu tak, wiesz co, taka perspektywa będzie Proszę, błagam, pomóż mi Uwaga. I Ty chcesz, żebym ja Ci pomogła... Tak, a ja to potem po prostu pokażę Dredzieżowi i, tak? I mam nadzieję, że Dredzie... widzisz? Ty chcesz, żebym ja Ci pomogła wkurzyć własnego chłopaka, tak? Tak Pamiętaj, że... Chodź ...500, które wydać na Ciebie A no właśnie Nie. No ty A po której Ty jesteś stronie? Dobra, odpalę Ci, odpalę Ci ja pomogę. Dobrze, pomówię Ci Tak? Tak, I ci. love you I love you too Dobra, idziemy do Adama, chodź no, o Wilkułowa. No, ja nie nie, co? Adasiu, kuzynie, kochany. Nie, musisz... ja już zakończyłem ten film. Nie, ten, jeszcze tak. nie. Musisz mi pomóc, w każdym razie. Nieważne, zobacz sobie na kamerze. Masz wszystko udokumentowane. To ja jest, jest No bakt. ale dziwi. Nieważne, ma... yy, dobra, słucham, o co chodzi? Dobra, słuchaj, a... musicie zrobić zdjęcie z Nel, jak się niby cały czas. Oczywiście, tylko będzie tak wyglądać, po prostu taka perspektywa i w ogóle. I chcę tu pokazać z żeby go wkrócić. A mnie Tak. Jeżeli ją kocham, no to chyba później się zdenerwować, prawda? Zdenerwujesz. się? A masz telefon w ogóle, żeby zrobić zdjęcie? Nie, nie mam telefonu Dobra, Dobra eee, znaczy, to ja był sarkazm, To był sarkazm, no. nie, nie możesz, to był sarkazm Mimo wszystko nie chcieć występować w tym odcinku No Bez proszę, się, proszę. Się go się no go no jesteś moim kuzynem, na no pomóż proszę mi Macie tutaj jeszcze trenera, nie chcesz tego? Ale oni są brzydcy trenera albo ja A co, on nie wkurzy się, że Proszę cię, ale oni by się Zygolownie nikt nie wkurzył. Kluczem, tak. tak. No proszę, proszę! No dobra, zróbmy to zdjęcie szybko i. Dobra, dobra. Kamuś, podtrzymasz mi kamerę? Dobra. dobry. Weź jakąś ale po. Mójku. Ch... Dobra, wszyscy Ale ona już zakończyła swoją. Ona zakończyła, no? Stawaj tutaj. Nie, nie, Ale ty właśnie musisz mi zrobić to zdjęcie, bo ty jesteś tym najlepszy. Kamuś specjalista. Mogę żeby to bardziej było tak. Zresztą tak, normalnie jak tak. Boże, ale ja widzę jakąś tyczelkę. Dobra, dobra. Dobra, czekaj, będziecie nagrywali na trzy, cztery. tak? Uuuu. Uuuu. Co? Stać wam tyle? Bo, się bo, tak, ja Ci bardzo, bardzo Ci dziękuję za pomoc. Dziękuję. I love you, I no to love you. I co ja mam zrobić, jeśli zreżdż teraz do mnie przybiegnie? Być się spinał. <śmuszne> to jest za grube. Dobra, dobra, teraz idziemy do niego. Idę do niego. Daj mi telefon. Dobra, to ja do niego idę. Dredzie? Chciałam ci pokazać. Udowodnić, że twoja dziewczyna no nie jest taka święta. Patrz. Patrz, co ona wyprawia. Zada się o. na boku. A tam było grube lizanko. Ale nie widać, że to jest ustawione. Nie, nie jest. <grym grym grym> Sary, tam było. Nie widzę, stary, że to jest a z... tam, tam, tam było grube lizanko. Ale widać, że to jest ustawione. Ale tam lizali się porządnie. Tak, Lizali Jezus. się porządnie. Naprawdę? Nie, no nie. Tak. nie. Ale ty jesteś. Wiesz, co? Jesteś tak słaba, nie umiesz tak grać. udawać. Ale, ale oni Być się tam całowali! U... Nawet nie, nie, ale serio lizali Ale, ale się oni się tam całowali. No, się okay, no. Serio polecili w ślinę, tak. No. No. Naprawdę? No zapytaj się jej. No tak by no, się tak długo zastanawiasz? No bo po prostu no, nie no, mogę swojej na. reakcji, że masz w dupie to No bo ja w to nie wierzę no. Jak w to nie wierzysz? A i że ja mam, mam teraz przeklnąć, tak? W tym momencie Że jestem zły Teraz mam zagrać złego, że O, jak ona mogła tak zrobić? Czemu ona to zrobiła? Ty byś tak zrobiła, tak? Tak A, no to ja bym się, mam Jak kochała swoją głupą chłopkę, to no tak ja bym to No ale ja jej ufam ja jej ufam I wiem, że tego nie zrobiła to Dobra, weź no nie wiem, no powiem Ci, że masz problem. No mam problem. Ma w nim wysradę po prostu pewnie. Co? No co? Po coś przylasz. A po co przylepłem? Chyba, was to nagrywasz. No co, nie można sobie wkładać? Właśnie. Co? Co? A, to Ty sugerujesz tak, że coś robiliście? Nie no, ja się odpoczywałem. Odpoczywasz, tak? Jeszcze tylko odpoczywasz. Słyszałeś ci Tak. Bardzo ci smakował obiadek? Tak. Oj, widzę, że nie. Jeszcze tylko. Bardzo dobry I, był i obiad. Nie Niedobry był. A wiesz co? No, następny raz zrobię? Co? Zastanawiasz się, czy Coca-Cole wolisz do obiadku, czy. E, może nie. Innego? No wiesz, że I ja zjem do wszystko dobyt. i to mnie w ogóle nie zdenerwowało. Nie, no widzę, że Cię zdenerwowało. Nie! Widzę, że Cię jeszcze troszeczkę. Nie! To Nie zdenerwowało. Następnym razem masz komę W śniadanku. No zobaczymy, czy Cię nie zdenerwuje. Kola. Leci kola. Przecięgam się, że wyleje ci kola. Cały lip. Nienawidzę. Cię. Cały lip. Ale kola jest gazowana, nie no, już nie przesadzajmy No to jednak może by mogło nie smakować. Wystarczy, że przeklniesz i obiecuję, że nic ci nie wleje. Nie, nie przeklę, nie sprowokujesz, mnie jestem oazą spokoju. Nie jesteś oazą Jestem oazą. Oczekam. Nie jesteś, bo widzę jak jesteś zdenerwowany widzę jak świecą. Jestem, jestem oazą. Widzę jak ci środka świeca. jestem. Dobra, i tak ci dzisiaj zdenerwuję. czy to tak gwarantuję. I tak ci dzisiaj zeloguje. No zobaczymy to kogo. No, zobaczymy, zobaczmy. Poczekaj na kolację. Powiem ci tak, słabe te żarty. Chcesz, żeby przeklinała? Pokazać to ci? Różnicy. Ja wiem, że... Szczerze, mi też. Ale zrobię to, bo... No bo tak, masz masz kamerę. No z ukrycia musisz nagrywać. Chyba. O to mi chodzi, tak? Żebyś z ukrycia nagrywał. Nie, nie usłyszysz. Jak ma to z ukrycia nagrać? Schowaj się, zabieraj jej śluwi. Chodź, mały. Dobra, jak Jaszura jaszczura podkurzać. Bo wydaje mi się, że jaszczur już jest zdenerwowany ostro. Ale zaszczur. Ale No Ale ty, ty, nie żyjesz, Jesteś chora, jakaś, to normalna na głowę. Co się drzesz? Już jest, jest nagrane. Fajne, żarty. Ja. Jezu, ale ty, ale, ty ja. jesteś łatwa i prosta. Wystarczy. No, jak to jak cyklęłaś, jest nagrane. i co? No co stanie? Ej! W ogóle opłacał. nie wiem czy te krzyki są warte tych pieniędzy i tego wszystkiego tego zamieszania nie robi mi się tak dobrze! Mi nie też się, nie nie się nie tak nie robi, co to za żarty są jakieś ustawiane. A ja mogę, a ty, nie! A nie ale... mnie jakieś fajki mi wywala! Co ty możesz? Ty nic nie możesz, no. To jest normalna stary. Ja mam w dupie te pieniądze i ten odcinek i te filmy. Gdzie Zobacz, gdzie jak ona ty się biensy? zachowuje. Ja mam gdzieś to stary że ja wygram, czy ja nie wygram. W dupie są mam tą biensy? kasę. Co? Nie mam. Masz! Nie mam. No oddaj mi! No oddaj nie mi! mam. No dobra oddaj, już przeklęła. Dobra, przekleństwo numer dwa. Czyli dwa przekleństwa w jednym. Zostałem tak naprawdę ja, Jaszczur. W sensie, no nie wiem jak go sprowokować do tego, że przeknął. no jest ciężko. Naprawdę ten człowiek w ogóle się praktycznie nie odzywa do mnie teraz. W taki sposób jak Maciuś mnie sprowokował. To znaczy? No nie widziałeś? Nie. No to musisz ja ci nie powiem. Nie było przyjemne. Czekaj, obejrzę. I co? Nie no stary, za grubo. Za grubo, nie? No. Ale to on poleciał za grubo. No tak, no. A co on zrobił? Na matkę mu wjechał, to już przesada taka. Na twoją mamusię kochamą? Tak. Na Moją mamusię kochamą. Zabiła ją Zostaliśmy tylko my jaszczurka. Tak? No. to chodź. Idziemy. Ja ci coś fajnego pokażę, jak się a co, no co, włożyłeś jajka mi pod spód? Stary, ja się nie zdenerwuję tak łatwo. Powiedziałem, musiał mam ciebie. Naprawdę musiałbyś odwalić coś grubego. Ja zawsze na grubo, albo grubo, albo wcale, Aha, czyli co zrobiłeś? Okno mi wybiłeś, czy co? No chodź. Chodź. No. do wysłania? Na daily? Na twojej karcie. Nie. Ja się tak nie zdenerwuję, stary. I usunąłem jeszcze ze śmietnika, żeby się nie ten nie wyciągnął. Nie mam na karcie. Przecież nawet ja mam inne wejście niż ty. Nie masz filmu na daily. Nie zrobiłbyś I tego. Na to? No sobie sprawdź, no nie masz. Nigdzie nie schowałem ani nic. Nie zrobiłbyś tego, stary. No zrobiłem. Sprawdź sobie na tym, na aparacie, jak usuwałem. Nagrałem to. Nie zrobiłeś tego. No, zrobiłem. Ja nie ja mam filmu na jutro. W sensie ten, tylko co nagrywam. No to. widzisz, tak? Nie zrobiłeś tego. No zrobiłem, no mówię ci, no czemu ty mi nie wierzysz? Śmiałem sprawę, żeby zrobić. Ale yy, nie rozumiem, to obiad yy, za yy, dzień mojej pracy? Ty jesteś no, normalny? Ty kochasz filmy robić, a ja kocham jedzenie, tak? To są dwie nasze najważniejsze miłości. zacząłem. Czyli co? So, ty... Poruszymy nie. Się. Najważniejszą nie, nie. Mnie rzecz, to ja poruszę najważniejszą dla ciebie. Co ty myślisz? Nie rozumiem. To ty usunąłeś mi film ze względu na to, że ja ci nalałem Liptona do jedzenia? Ty jesteś normalny? Warka mi nalałeś. No ale w dupie to mam, co ci nalałem. Ty jesteś normalny? Jeżeli to zrobiłeś... Ja sprawdzę. Sprawdzę na kamerze. Co ty zrobiłeś? Co? No. no co zrobiłeś się pytam? No film ci nagrywam, żeby był dobry. Usuwając mój poprzedni. No ale ten będzie lepszy. Nie co. No chyba o to chodzi w tym filmie, tak? Nie, nie, nie o to chodzi w tym filmie. A co, a po co tak podchodzisz? Żeby... Nie zdenerwowałeś się? Co ty ka zrobiłeś? Ale co? No, no co zrobiłeś się pytam! No nic, no, no usunąłem. Przegrałeś teraz film, tak? Ale co z... Co? Z... Czy... Ale co? No ale po co nam... mnie? Przegrałeś, tak? To... Ale mam ci bądź wryj. Ale przegrałeś, przecież mówiłem, że przegrasz. Przekonałeś, <grywa> no, Wiecie, co ten kretyn zrobił? Usunął mi film. Co gada? Ale... ale wygrałem z tobą teraz. Ale Na jutrzejszy, na jutro. Niszcząc poprzedni, tak? usuwałem poprzedni film. I to jest uważasz, że to jest cena, ale żeby wygrać 500 złotych, tak? Ale miałem tak. Żeby 500 zł wygrać. Ale kazałeś zrobić tak, żebyś przeknął. co miałem innego zrobić? Ty jesteś inaczej by nie dało rady. Mogłeś gdzieś, no w ogóle Stary, to jest... to jest cios poniżej pasa jesteś śmieciem, nie? Jesteś, jesteś śmieciem, stary! Mogłeś przecił to na inną kartę z film! Uda cię to nawet jesteś to było. Mogę po prostu, nie bo wtedy by się nie wkurzył, on by się ale tak. nie Ale nie! Stary to byłem... jesteś śmieciem, nie? Ja nie wiem co nie wiem sam wam powiedzieć, w sensie to, to jest, cios, żałuję, że nagrałem ten film, żałuję, bo to jest już cios poniżej pasa, to, to jest, no nie wiem, nie wiem co wam powiedzieć, to ten, nie to, że straciłem pieniądze, to jeszcze straciłem poprzedni film, w sensie w dupie to mam, zapłacę mu te 500 zł, ale tak się nie robi. Dobra, yy, widzimy się jutro o 15.30, najgorszy film, jaki kiedykolwiek nagrałem, przepraszam bardzo za niego.